O! Widzę, że Magda wmanewrowała cię w czarną robotę.
Stwierdziła, że to nie na jej nerwy i poszła obierać warzywa.
Mhm. Mhm. A ja nie wiedziałem, że ty potrafisz robić takie rzeczy.
Jak byłam mała, to jeździłam na wakacje do ciotki na wieś.
Aha.
No jeszcze trochę pamiętam. Jeździłam konno. Spałam na sianie.
Na sianie.
Mm.
Ej. Ja to jestem miastowy z dziada pradziada, ale chętnie to nadrobię. Wiesz, może tutaj w Grabinie znajdzie się jakaś przytulna stodoła, co?
Mm.
Hmm?
O nie, ja nie mogę na to patrzeć, przecież po prostu...
Ale poczekaj, poczekaj, bo trzeba go jeszcze wypatroszyć.
Kamil.
Na szczęście twój mąż ma doskonały zestaw narzędzi, które idealnie się do tego przydadzą. I wiesz, te japońska stal, hartowane ostrza, ręcznie ostrzone.
Kamil. Kamil. To tak brzmi inspirująco, że ja sama chyba wezmę te narzędzia i cię osobiście wypatroszę, jak nie przestaniesz gadać.
To jest groźba karalna.